Trwa Kongres Społeczno-Gospodarczy Polska Moc Biznesu w Warszawie. Ze mną jest już kolejny gość, pan Leszek Balcerowicz, były wicepremier, minister finansów i przewodniczący Rady FOR. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
W takim razie skupmy się tutaj na temacie gospodarki, gospodarki Polski. To też temat, do którego nawiązujemy, jeśli chodzi o panel, w którym pan brał udział. Porozmawiajmy może o scenariuszach dla polskiej gospodarki. Jak pan tutaj to obserwuje, jej rozwój?
Najpierw spojrzenie wstecz. Mieliśmy katastrofę gospodarczą w 1989 roku, z której się wyrwaliśmy dzięki radykalnej stabilizacji i reformom. No i dzięki temu nie zawsze te reformy były prowadzone, na przykład przez lata 2014-2023 mieliśmy zastój, a nawet regres. No ale w sumie niewiele nas dzieli od Hiszpanii, która kiedyś była o wiele bogatsza niż Polska. Jeżeli skupimy się na bieżących problemach z myślą o tym, żeby doganiać, a nie zatrzymywać się, no to wymieniłbym co najmniej dwa gospodarcze. Po pierwsze, mamy rekordowo duży deficyt w finansach publicznych, za który płacimy dużo więcej niż przeciętnie Europa Zachodnia. I ten rekordowo duży deficyt budżetu nie wynika z zbyt niskich podatków, bo one są wysokie, tylko z rozdętych wydatków, w tym zwłaszcza socjalnych. I po drugie, od 10 lat nie mamy żadnej w Polsce prywatyzacji i w efekcie sektor państwowy jest dużo większy w Polsce niż w Europie Zachodniej. Jest mniej więcej tak jak w Turcji. No i za te dwa problemy trzeba się zabrać.
No a rozważając taki wariant, że tak powiem, pesymistyczny, tak, bo to nie są kwestie, że tak powiem, do rozwiązania, no wiadomo, od ręki, tak, to wymaga wielu działań.
Nie, od ręki, proszę pani.
Ale wiadomo, że to nie...
Albo szybko, albo wcale. A nie to, że rozkładamy na dłuższy, bo to się wszystko wtedy zatrzyma, jeżeli nie reagujemy w sposób zdecydowany na narosłe problemy.
Dobrze, więc rozważmy. No właśnie o to mi chodzi, dlatego że no, różnie to bywa, tak? I chciałabym takie rozważyć dwa scenariusze. Co jeśli nie wprowadzimy pewnych zmian? Co nam grozi? Dlaczego to jest właśnie tak ważne, żeby to uzmysłowić? Jakbyśmy mogli o
No okej, jeżeli chodzi o finanse publiczne, to utrzymywanie bardzo wysokich podatków jako odsetka PKB, zwłaszcza jeżeli wzrost gospodarczy spowolni, co jest możliwy, powodowało, że Polska by doszła do ściany, to znaczy koszty obsługi długu by tak narosły, że trzeba by albo ciąć inne wydatki, co zresztą w części jest potrzebne, albo ogłaszać niewypłacalność. Tyle tylko, że wierzycielami budżetu nie jest już zagranica, jak była w 1989 roku, tylko banki, w których ludzie gromadzą swoje oszczędności. Więc to byłby scenariusz. Jeżeli chodzi o Co by było, gdyby zaniechano zmian ustrojowych w gospodarce, a zwłaszcza prywatyzacji? To by oznaczało, że wzrost gospodarczy Polski nie dałby się utrzymać na obecnym poziomie gdzieś między 3 a 4%, tylko byłby wolniejszy, szczególnie jeżeli na to by się nakładał kryzys fiskalny. No i wtedy w tym scenariuszu negatywnym, który nie musi być zrealizowany, ale trzeba o nim mówić, Polska traciłaby szansę na dogonienie Zachodu pod względem poziomu życia, ale także siły obronnej. Bo przecież obronność zależy od siły gospodarki.
Czy uważa pan, że te zmiany, które mają prowadzić ku temu, żeby było tutaj coraz lepiej, są wprowadzane zbyt wolno?
No nie mamy żadnej prywatyzacji od 10 lat i to zarówno w wykonaniu poprzedniego rządu PiSu, jak i obecnego rządu PO. I my nie mamy żadnej konsolidacji, czyli uzdrawiania finansów publicznych. Czyli kontynuacja złej polityki obu tych dużych partii, które zmieniły się przy władzy, musiałaby nas prowadzić do niebezpiecznego scenariusza.
Mhm. A jakie tutaj widzi pan w takim razie rozwiązanie, żeby tutaj no, wpłynąć na decydentów, tak, aby pewne zmiany się tutaj dokonały?
Organizować się, naciskać, protestować, no i nie czekać na to, że kryzys załatwi problem.
Czyli odporna inicjatywa. I sam minie, i sam się rozwiąże, prawda?
No, bywają takie kraje, gdzie kryzysy były co parę lat, na przykład Argentyna, no ale Polska do tej pory tego uniknęła, dzięki między innymi aktywności społeczeństwa obywatelskiego i z całą pewnością teraz jest czas na zwiększoną aktywność, to znaczy nacisk na polityków.
Mhm. Dziękuję serdecznie za rozmowę i myślę, że tym zdaniem to jest dobre zakończenie naszej krótkiej rozmowy. Dziękuję serdecznie. Za chwilę już kolejne wywiady.